W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Rudzie Śląskiej trwają ostatnie przygotowania do uruchomienia rządowego programu Rodzina 500+. Według szacunków ze świadczeń wychowawczych skorzysta około 8 tysięcy rudzkich rodzin.
Praktycznie od końca grudnia przygotowujemy się już do tego zadania, mając świadomość, że mieliśmy to realizować, takie były ustalenia z panią prezydent. I przede wszystkim postawiliśmy na bezpośredni kontakt z wnioskodawcami, czyli uruchamiamy praktycznie 10 punktów, gdzie będzie się składać, będą mogli mieszkańcy miasta złożyć wnioski. Oczywiście tym podstawowym punktem jest siedziba Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Markowej 20 i tutaj jakby się nastawiamy na te tak zwane trudniejsze wnioski, na pierwsze lub jedyne dziecko, ale oczywiście inne wnioski te na drugie dziecko też będą przyjmowane. Natomiast zachęcałbym mieszkańców miasta, żeby w przypadku właśnie wniosków na drugie i kolejne dziecko skorzystali z naszych punktów. Te punkty są praktycznie w każdej dzielnicy, to znaczy tam, gdzie usytuowane są sekcje pracowników socjalnych. Pełna informacja jest oczywiście na naszej stronie internetowej www.mops.rsl.pl. Natomiast już trwa też kampania informacyjna w Wiadomościach Rudzkich, w innych mediach. W najbliższym tygodniu ukaże się właśnie kolejny taki artykuł w Wiadomościach Rudzkich, gdzie będzie dokładna informacja również o tych punktach. Punkty będą oznakowane specjalnymi tablicami informacyjnymi. W każdym punkcie będą przyjmować dwie osoby. Wydłużyliśmy godziny oczywiście pracy ośrodka, więc w poniedziałki i czwartki będą to godziny od 8 do 18. Oczywiście dotyczące przyjmowania tych wniosków Rodzina 500+. We wtorek od 8 do 16, w środę i piątek od 8 do 14. Również w przypadku, gdyby osoby nie wyraziły zgody przelewu środków na konto, nasze kasy też będą dłużej czynne. Niemniej zachęcam bardzo mocno do tego, żeby ludzie próbowali również składać wnioski drogą elektroniczną. Pełna informacja na ten temat jest na naszej stronie internetowej, właśnie tą, którą wymieniłem. Jest instrukcja, jak przygotować się do tego, żeby składać w ogóle wnioski drogą elektroniczną, bo na bazie tego zadania Rodzina 500+, jeśli ktoś sobie wyrobi tak zwany profil zaufany, będzie mógł również inne wnioski urzędowe składać tą drogą. Więc tutaj na moje polecenie informatyk przygotował taką dosyć bardzo przystępną formę instrukcji, jak załatwić to, żeby można złożyć wniosek drogą elektroniczną. Od połowy przyszłego tygodnia Będą już dostępne wnioski w tych wszystkich punktach, a jednym z punktów jest również Urząd Miasta, gdzie Biuro Obsługi Mieszkańców też będzie służyło pomocą w przyjmowaniu wniosków, jak również będzie służyło informacjom. Natomiast od ponad miesiąca działa też infolinia, na którą można zadzwonić i uzyskać jakichś bliższych informacji. Najistotniejszą kwestią jest jednak fakt, że wnioski będą przyjmowane od 1 kwietnia. To jest zapis ustawowy, tego nikt nie zmieni i wcześniej te wnioski nie będą przygotowane. Jesteśmy jeszcze na etapie przygotowywania pomieszczeń, remontów. No, musieliśmy przyjąć odpowiednią ilość pracowników, żeby obsłużyć to zadanie, żeby mieszkańcy nie poczuli się, powiedzmy, niezaopiekowani. Istotną sprawą jest fakt, że jeśli wszyscy chcieliby złożyć te wnioski już 1 kwietnia, to raczej mija się to z celem, choćby z prostej przyczyny, że choćby i braknie miejsc tutaj, nie powiem już o parkingowych, ale również w siedzibach, tak? Więc jeśli ktoś chce złożyć ten wniosek koniecznie 1 kwietnia, no to oczywiście jest taka możliwość. Natomiast przypominam, że wnioski mogą być składane przez 3 miesiące. Przez 3 miesiące, czyli taką datą graniczną jest 1 lipca. Wtedy, jeśli do tego czasu nie złoży się wniosku, to wniosek, powiedzmy, nie będzie tej nadpłaty za 3 miesiące. Natomiast jest to dużo czasu. My będziemy, tak jak powiedziałem, w wydłużonym czasie przyjmować strony. Jeśli pojawią się kolejki, to z góry za nie przepraszam. No i tak tylko powiem z naszych doświadczeń praktycznych, też należy unikać samego końca okresu składania wniosku, bo wtedy zwykle mnożą się kolejki. No i te całkiem pierwsze dni też spodziewamy się swoistego oblężenia. Już tutaj nawet ustalałem, czy z policją, czy ze Strażą Miejską, żeby nas wsparli, żeby mieszkańcy, tak jak powiedziałem, poczuli się zaopiekowani, że my jesteśmy przygotowani, ale przede wszystkim przewidujemy, że tą pomocą obejmiemy około 11 tysięcy dzieci. To jest gdzieś około 8 tysięcy rodzin, więc faktycznie w jednym dniu trudno by było wszystkie wnioski przyjąć.
Wnioski o wypłatę świadczenia wychowawczego składać można od 1 kwietnia do 1 lipca. Osoby, które złożą wnioski w tym okresie, otrzymają pieniądze za cały ten czas. Jeżeli wniosek zostanie złożony po 1 lipca, to świadczenie będzie wypłacane od miesiąca jego złożenia. Jakie dokumenty należy dołączyć do wniosku?
Jeżeli chodzi o wniosek na drugie i kolejne dziecko, no to głównie jest tylko te kserokopia dowodu osobistego, a jeżeli na pierwsze, no to już trzeba przedstawić sytuację dochodową rodziny. Tutaj rokiem bazowym jest rok 2014.
Takim dodatkowym, jeżeli zatrudnienie już trwa długo, to wystarczy załączyć zaświadczenie o okresie zatrudnienia. No natomiast jeżeli są utraty już w rodzinie dochodu, że tych zatrudnień już nie ma z roku bazowego, no to trzeba przedstawić dokumenty na potwierdzenie tej utraty tego dochodu. Komplikuje się też w przypadku, jeżeli nastąpiło uzyskanie dochodu po roku bazowym, bo wtedy dodatkowo jeszcze trzeba dostarczyć zaświadczenie o wysokości uzyskanego dochodu z miesiąca następującego po miesiącu uzyskania tego dochodu. Dużo ludzi pyta nas, kiedy mogą spodziewać się pierwszej wypłaty świadczeń. Otóż ustawodawca ze względu na wzmożoną ilość pracy dał realizatorom 3 miesiące na wydanie decyzji oraz wypłaty świadczeń. Tutaj, jeżeli chodzi o termin, to biegnie on od dnia złożenia wniosku. Oczywiście ze swojej strony będziemy się starać, żeby te świadczenia były jak najszybciej wypłacone mieszkańcom naszego miasta.
Szczegółowe informacje o programie Rodzina 500+ znaleźć można na stronie internetowej Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej.